Że źródło, Bóg kocha Ciebie absolutnie. Taką, jaką jesteś. Z wszystkimi wadami, z wszystkim, co Ci się nie udało. Pamiętaj o tym. Źródło Ciebie kocha. Czasami lepiej jest pozwolić, aby coś się zadziało, żeby ktoś czegoś doświadczył, bo to w dalszej perspektywie często pozwala, abyście miały lepsze relacje. Rozumiesz? Ja wiem, że ci jest przykro. Wiem, czuję, że nigdy się nie spodziewałaś po niej, że mogłaby do ciebie takie słowa powiedzieć. Wybacz jej to. Wybacz jej to wszystko, co powiedziała, czasami w nerwach, z miłością matki. Po prostu jej to wybacz. I wyobraź sobie, pozwól, aby w twoje serce wlała się miłość źródła. Pozwól, otwórz serce na miłość źródła i pozwól, niech ta złota, błyszcząca energia wpłynie do twojego serca. Niech wypełni cię. Niech ukoi, uleczy wszystkie rany, wszystkie blizny, uzdrowi wszelki ból. Zaczyna się robić ciepło na sercu. Stopniowo ta energia coraz bardziej, coraz bardziej wpływa. Zaczyna wypełniać każdą szczelinkę, nawet taką najdrobniejszą gdzieś tam w, w zakamarku. Wypełnia twoje całe serce.
Dodatkowo zaczyna takim jak balsamem, taka powłoka z miłości źródła zaczyna być na zewnątrz Twojego serca. Tak, że Twoje serce będzie też w miłości źródła. Taka energia w formie takiego balsamu, ona zawsze działa w ten sposób, że ona się bardzo długo wchłania. Ona bardzo długo pozostaje. Zazwyczaj nawet do kilku tygodni. Także ta energia będzie w Tobie. Pozwalaj sobie nawet codziennie wejść i wyobrazić sobie, przypomnieć sobie w to odczuwanie, jak ta energia się wchłania. I ta energia jest w Tobie. Najpiękniejsza miłość, jaka istnieje. Miłość samego źródła. Jesteś ukochanym dzieckiem. Źródło Cię kocha absolutnie największą, najpiękniejszą miłością, jaka istnieje. Miłością absolutną. Z tą samą miłością powstały wszechświaty. I tą samą miłość dostałaś Ty. I ta miłość zawsze będzie przy Tobie i zawsze będzie w Tobie. Bo to Ty, Ty jako dusza powstałaś z tej miłości. To Ty jesteś tą miłością. I z miłości do Ciebie źródło pozwoliło Ci doświadczać tego, czego chcesz. Czasami dusza wybiera doświadczenie czegoś trudnego, ale dlatego, że uczy się, jak z tego wyjść, jak to uzdrowić. Pomyślisz sobie, a po co mi takie doświadczenie? A no właśnie po to, że bardzo często później takie dusze z takimi doświadczeniami, którym się udało uzdrowić z miłością wszystkie te doświadczenia, kiedy wracają do nieba, Bardzo często z czasem stają się opiekunami, pomocnikami dusz, które wracają i które nie potrafią sobie właśnie z tym poradzić. I po to masz te doświadczenie, że później możesz tym duszom powiedzieć, jak tego dokonałaś, jak to zrobiłaś. I to jest właśnie w planie twojej duszy. Zbiera doświadczenia, także trudne. Właśnie po to, bo szczególnie twoja dusza ukochała kobiety. Po to, aby pomagać kobietom w różnych ich relacjach. Czy to matki, czy to córki, czy to żony, czy to babci. I teraz za każdym razem, cokolwiek będzie, pamiętaj o tym. Napełniaj się tą miłością i czegokolwiek doświadczysz, czerp miłość ze źródła. I pamiętaj, że ty jako dusza robisz to nie tylko dla siebie, ale również dla tysięcy innych dusz, kobiet, które zranione wielokrotnie, czy to przez inne kobiety, czy przez mężczyzn, potrzebują wsparcia. I właśnie ty będziesz tym wsparciem. A nie mogłabyś być tym wsparciem, jeżeli sama byś tego nie przeszła. Bo nie mogłabyś im pokazać, jak to przejść, co zrobić. I cokolwiek będzie, na przykład w relacji z twoją córką, jeżeli nawet powie jakieś słowa, które cię zranią, to zamiast czy to się kłócić, czy to płakać, pomyśl przez chwilę, żeby to właśnie ta miłość z twojego serca, ta źródła miłość, która jest w twoim sercu, możesz jej wtedy odpowiedzieć: kocham cię. Kocham cię taką, jaką jesteś, bo jesteś moją córką, a akceptuję twój wybór. Zabolało mnie to, co powiedziałaś, ale szanuję twój wybór.
Widzisz, jak inaczej? I znowu zatapiasz się w miłości źródła, aby uleczyło każdą najdrobniejszą rankę. I wczuwasz się w tą miłość, jak bardzo Ty kochasz źródło, jak bardzo czujesz wdzięczność do źródła za to, że jest przy Tobie, za to, że Cię wspiera, za to, że wypełnia Cię swoją miłością. Ukochaj swoją duszę, która jest tak odważna, że podjęła się takiej lekcji. Trudnej, naprawdę trudnej. I proś ją, aby dodawała Ci sił, abyś dała radę. Bo po to tu zeszłaś, żeby dać Ci radę. Nie żeby cierpieć, a żeby dać radę. I pamiętaj, jesteś światłem, jesteś miłością, bo ze światła i z miłości powstałaś. Możesz dokonywać złych wyborów, ale dalej pozostaniesz światłem. I nie daj sobie nikomu wmówić, że jesteś zła. Nie jesteś. Tak jak mnie źródło powiedziało, kiedy byłam w niebie, w śmierci klinicznej, gdy zapytałam, że tyle rzeczy mi się nie udało. I źródło mi wtedy powiedziało, ale ty to sama sobie zrobiłaś, nie mnie. Wyciągnij z tego lekcję, aby więcej tego nie robić. A ja ci podam rękę i ci pomogę się podnieść. Dlaczego mam cię obwiniać za coś, czego doświadczyłaś na własne życzenie? Nie będę cię oceniać, bo jesteś moją miłością, a ty jesteś moją. Więc jak mogę oceniać miłość? Widzisz? Skoro sam Bóg, samo źródło nie ocenia, nie osądza, nie krytykuje, nie ma gorszych, lepszych. W niebie, kiedy jesteśmy w niebie, wszyscy jesteśmy Jego ukochanymi dziećmi.
Kiedy jesteś w niebie, tak jak tutaj powietrze, to tam właśnie energia źródła jest dla nas tam jak powietrze. My nim oddychamy, cały czas możemy z nim rozmawiać, słyszeć go, czuć go. Jednocześnie cały czas czujemy jego miłość. Cały czas, wszyscy. Wszyscy czujemy jego absolutną miłość, bo wszystkich nas kocha. Takich, jakimi jesteśmy. To skoro samo źródło nie osądza cię, nie krytykuje, to nie rób tego sobie. Kochaj siebie. Pokochaj siebie tak, jak źródło kocha ciebie. I nawet jak ci coś nie wyjdzie, zastanów się, co, co zrobiłaś źle, wyciągnij lekcję, aby na drugi raz zrobić inaczej. I tyle na ten moment mnie się pokazało.